Aby skorzystać z funkcjonalności KSeF, musisz najpierw skonfigurować ustawienia, do tego niezbędny jest certyfikat, który uzyskasz na platformie KSeF. Dostępne są dwa rodzaje certyfikatów: uwierzytelniający, służący do logowania się w systemie KSeF z zewnętrznej aplikacji oraz do oznaczania faktur kodem Q R, linkiem, który służy do podpisania faktury w trybie offline, umożliwia wystawianie faktur podczas awarii systemu KSeF lub braku internetu. Aby uzyskać certyfikat dla środowiska produkcyjnego, wejdź na stronę logowanie systemu KSeF na adres w w w kropka a p kropka ksef kropka m f kropka gov kropka p l. Środowisko demo, na którym możesz przetestować aplikację, znajduje się pod adresem w w w kropka a p myślnik demo kropka ksef kropka m f kropka gov kropka p l. Wejdź na stronę logowania KSeF, kliknij Uwierzytelnij się w Krajowym Systemie e-Faktur, wybierz sposób logowania się do systemu. Dostępne są trzy możliwości: profil zaufany, logowanie certyfikatem kwalifikowanym oraz przez odcisk palca certyfikatu kwalifikowanego. Dla przykładu logowanie odbędzie się przez profil zaufany. Wprowadź N I P swojej firmy, a następnie kliknij Uwierzytelnij. W kolejnym kroku kliknij Podpisz. W tym kroku również zostanie wybrany profil zaufany. Wprowadź login oraz hasło logowania do profilu zaufanego oraz S M S kod potwierdzający Twoją tożsamość. Po poprawnym logowaniu do systemu KSeF wybierz z menu po lewej strony certyfikaty, a następnie kliknij Wnioskuj o nowy certyfikat. Wpisz nazwę swojego certyfikatu, a następnie wprowadź dla niego hasło. Ważne jest, aby je zapamiętać, będzie potrzebne w kolejnych krokach. Kliknij Generuj, w kolejnym kroku wybierz uwierzytelnianie w systemie KSeF i kliknij Wyślij wniosek o wydanie certyfikatu. Proces generowania nowego certyfikatu zazwyczaj jest bardzo krótki, dlatego po chwili możesz kliknąć Odśwież. Możesz go pobrać, klikając Pobierz certyfikat. Zostaną pobrane dwa pliki C R T z certyfikatem oraz K I z kluczem prywatnym. Pliki te będą niezbędne w kolejnych krokach. Teraz możesz uruchomić program Serwis KSeF. Pierwsze uruchomienie to komunikat o błędzie połączenia z bazą danych, dlatego należy przeprowadzić konfigurację. Wyświetli się okno, w którym możesz wybrać wykrytą konfigurację lub wprowadzić ją ręcznie. Następnie kliknij Połącz z bazą, jeżeli połączenie było poprawne, możesz ją zapisać. Konieczne jest ponowne uruchomienie programu.
Należy wprowadzić nazwę użytkownika i hasło, te same co do menadżera serwisu. Jeżeli nie masz uprawnień do logowania, musisz je nadać. Przejdź zatem do menadżera serwisu, a następnie do zarządzania użytkownikami i ich uprawnieniami. Wybierz odpowiedniego użytkownika. W kwestii współpracy z KSeF obecnie są trzy rodzaje uprawnień. Wysyłanie dokumentów sprzedaży, pobieranie dokumentów zakupu, zarządzanie ustawieniami komunikacji KSeF. Nadaj i zapisz uprawnienia. Teraz możesz się zalogować do programu konfiguracji KSeF. Dostępne są zakładki logowanie, certyfikat, faktury, sesje, baza danych oraz zamówienie licencji. Najważniejsza jest jednak zakładka certyfikat. W niej są najważniejsze ustawienia. Wybierz zapisany wcześniej swój certyfikat KSeF. Następnie klucz prywatny. Wprowadź hasło, które ustaliłeś podczas generowania certyfikatu. Następnie kliknij Generuj certyfikat P dwanaście. Jeżeli wszystkie wprowadzone dane były prawidłowe, certyfikaty zostaną zapisane do bazy danych. Dla bezpieczeństwa wszystkie te dane są szyfrowane. Klucz publiczny KSeF zostanie automatycznie zaktualizowany i zapisany do bazy, jest on niezbędny do komunikacji. Jeżeli podasz złe hasło, certyfikat nie zostanie przetworzony. Czynności te możesz powtórzyć, aby zapisać certyfikat podpisu faktur offline lub dla certyfikatów demo. Podczas tej operacji program rozpozna rodzaj certyfikatu oraz przeznaczenie. Wyświetli szczegóły certyfikatu, które zobaczysz poniżej. Twoja konfiguracja KSeF jest gotowa do pracy. Możesz przejść do menadżera serwisu, aby wystawić i przesłać pierwszą fakturę. Wejdź w dokumenty sprzedaży, wystaw fakturę, tak jak robiłeś to do tej pory. Możesz fakturę tylko zapisać, pozwoli to na jej dalszą edycję lub usunięcie, albo zapisać i od razu wysłać do KSeF. Jeżeli ją wyślesz od razu, nie będziesz mógł jej już poprawić, ani usunąć. Po kliknięciu zapisz i wyślij, proces wysyłania rozpocznie się automatycznie. Jeżeli nie wystąpiły żadne błędy, na przykład z logowaniem, przetwarzaniem certyfikatu czy generowaniem X M L, faktura zostanie wysłana, a U P O zapisane do bazy danych. W linii faktury będziesz widział status wysyłki faktury, dwieście oznacza poprawny. Obok statusu będzie widoczny unikalny numer nadany przez KSeF. U P O możesz podejrzeć, wydrukować lub skopiować do schowka.
W drugim scenariuszu faktura najpierw zostanie zapisana, a następnie wysłana z poziomu tabeli faktur. Dostęp do wysyłania znajduje się pod prawym klawiszem myszy w tabeli faktur. Pobieranie dokumentów zakupu jest równie proste. Znajduje się w dokumentach magazynowych oraz kosztowych. Pokażę Ci, jak przyjąć na magazyn zakupiony towar, pobierając fakturę z systemu KSeF. Wejdź do dokumentów magazynowych. Kliknij ikonę KSeF. W oknie pobierania dokumentów możesz określić zakres dat poszukiwanych dokumentów oraz ilość pobieranych dokumentów jednocześnie. Kliknij Pobierz listę faktur. Wyświetlą się dostępne dokumenty oraz ich stan w systemie. Jeżeli dokument jest już zarejestrowany, będzie to widoczne. Kliknij prawym przyciskiem myszy na wybranej fakturze i wybierz Przyjmij na magazyn P Z. W kolejnym kroku kliknij Importuj z KSeF. Pokaże się lista pozycji z faktury. Możesz tu zdecydować, które pozycje przyjąć, a które nie. Następnie kliknij Importuj dokument. Teraz wystarczy zapisać P Z i towar zostanie przyjęty na magazyn. W tym wypadku utworzona została również pozycja kosztowa. Prawda, że proste? W podobny sposób możesz pobrać dokument kosztowy. Wejdź do dokumentów kosztowych, kliknij ikonę KSeF. Kliknij Pobierz listę faktur. Wyświetlą się dostępne dokumenty oraz ich stan w systemie. Kliknij prawym przyciskiem myszy na wybranej fakturze i tym razem wybierz Dodaj do kosztów. Wybierz grupę kosztów, jeżeli takie stworzyłeś, i zapisz. To wszystko. Dokument już jest w systemie. Kiedy będziesz zamykał program, a będą istniały dokumenty niewysłane do KSeF, zostaniesz ostrzeżony o tym fakcie. Pamiętaj, że po wejściu w życie KSeF masz jeden dzień na przesłanie dokumentu sprzedaży, aby stał się fakturą. Niewysłane dokumenty do KSeF nie są dokumentami uprawnionymi. Dziękuję za uwagę i cierpliwość. Życzę owocnej i bezstresowej pracy w nowej, jeszcze bardziej cyfrowej rzeczywistości.